Stacje kosmiczne mają bardzo twarde zasady. Ale jeśli się postarasz, nawet tam możesz przemycić swoje ulubione snaki. Kosmici są inni i każdy ma własny sposób na przemycenie słodyczy na stację. A, nie wpuszczają tu z jedzeniem. Cóż, nie mam innego wyjścia. Ta stacja jest ogromna. Witaj, stróżu. Nie ruszaj się, muszę cię sprawdzić. Co to jest? Chowasz tam słodycze? Nie, oczywiście, że nie. To mój statek. Nie mam słodyczy. Mm, w porządku. Możesz wejść. Hihihi. Dobrze, że zawsze mam ze sobą mój teleporter. Mmm, pycha. Ach, praca na tej stacji kosmicznej jako ochrona jest taka ciężka. Kto to jest? Zaczekaj tu. Chcesz piankę? Nie, dziękuję. Ludzie to tutaj rzadcy goście i zazwyczaj próbują wnosić swoje słodycze na stację. Ciekawe, jak smakuje ten płyn. Nawet się nie waż go pić. Nie mamy jedzenia. W porządku, możecie wejść. Chodź, wnusiu. Au. Wow, dziadku, jak tu super! Nie gadaj tyle i się nie ruszaj. Co robisz? Jak to co? Wielki Snickers. Wow, łapy precz, nie dla psa kiełbasa. Sam go zjem. Ach, jak zwykle. Stać. Słodyczom wstęp wzbroniony. Nie, nie oddam ich. A, sknera. Nie wolno tu wnosić słodyczy. Co? Ale ja jestem Bogiem. Mogę wszystko. Chcesz mnie rozzłościć? Nie dam nikomu moich słodyczy. O nie, tylko nie Mjolnir. Już po mnie. Alarm! Pomocy! Tak, nawet skandynawscy bogowie uwielbiają słodycze. Jak zanieść jedzenie na stację przy ochronie? Zapytaj Marsjanina. Czas wykonać bardzo ważny telefon. Halo? Chciałabym zamówić. Zapisz. Dwie porcje frytek, trzy burgery, dwie paczki cukierków Atak Jupitera. Hej, muszę cię sprawdzić. Mam tylko kosmosmartfon. Mogę wejść? Dzięki.
Życie na powierzchni pączków? Potrójne. I nie zapomnij o mojej ulubionej sałatce. Czekam. Ach, jak dobrze jest coś przekąsić przed kolacją. Mm, twoje zamówienie. Dziękuję. Hej, odeślij mnie z powrotem. Wniesienie jedzenia na stację kosmiczną nie jest ciężkie, jeśli jesteś lokalnym celebrytą. Hej, obudź się! A teraz nas sprawdź. W porządku. Wejdźcie. Hej, macie jakieś jedzenie? Żyj długo i szczęśliwie. A, przepraszam, nie poznałam cię. Witamy na naszej stacji. Jest taki fajny. To nie było ciężkie. Też marzysz o wizycie na takiej stacji? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Wszędzie przemycę moje kiełbaski. Stać! Kontrola słodyczy. Hej, ten zieloniak ma słodycze. Co to jest? To duży słoik Nutelli. Wstydź się! Dlaczego ona może wnieść słodycze, a ja nie? To nie fair! Dzień dobry. Nie tak szybko. Pokaż mi, co masz w walizce. Tak, chwileczkę. To pasta do zębów. Jestem dentystką. Wszyscy mieszkańcy wszechświata muszą dbać o swoje uśmiechy. Hmm, tego jeszcze nie słyszałem. <laughs> Zadziałało. Moje słodycze wchodzą ze mną. Tak, z taką miłością do słodyczy przyda jej się pasta do zębów. Okej, zobaczmy. Wszystko w porządku. Wchodź. Wow, co masz w walizce? Nic. Mój skaner jest niezawodny. Otwórz ją. Wiem, że chowasz w niej jedzenie. A, twoja siła ci tutaj nie pomoże. Tak, tylko profesjonaliści pracują na tej stacji kosmicznej. Hmm, co my tu mamy? Wiedziałem. Zaraz wytłumaczę. Nie wejdziesz na stację. Spadaj. Cóż, może innym razem. We wszechświecie jest tyle różnych planet, a każda ma własnych mieszkańców. Auć, mój ogon! Zabierz stopę! Przepraszam, nie chciałem. Mogę wejść do środka? Tak, możesz. Następny. Czy to kanapki? Nie, każdy nosi taki kombinezon na mojej planecie chleba. A, jesteś chlebiakiem. W porządku, możesz wejść. Następny.
O, jest wspaniale. O, kanapka. Świetnie. Hej, daj mi jedną. Jasne, proszę. Dziękuję. Wygląda na to, że mieszkańcy planety Leo nie lubią być głodni. A, złapała nas. Uciekajmy! Stać, kłamczuchy! Mam twoje ulubione ciastka. Zobacz, ma dziecko. O, proszę, wejdź. A, dzięki. A, to słodycze. Schowała je w pieluchach. Śpij, kochanie. Hej, to tylko dziecko. Jest zmęczony długą podróżą. Jest taki słodki. Jaki dobry chłopczyk dla mamusi. Witamy na naszej stacji. Też możemy tak przemycić słodycze. Jesteś gotowa? Śpij, dziecinko, śpij. Poważnie, nie wpuszczę cię ze słodyczami. Niam, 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 niam. O nie, wraca! Dawaj mi ten batonik. Stój, futrzaku, nie wejdziesz na stację ze słodyczami. O nie, moje ciasto! Co mam zrobić? Mam pomysł. Po co ci parasol? Żeby się schować przed deszczem meteorytów. Okej, możesz wejść. Mam nadzieję, że mój plan zadziała. O, cześć, nie mam jedzenia. A to co? To mój mózg. Mm, w porządku. Wchodź. Ciekawe, z jakiej ona jest planety. A, to słodki krem. Intruz! Juhu! Teraz mogę coś przekąsić. Stać! Ach, ci niegrzeczni kosmici. Zaczekaj, nie możesz wnosić tu własnego jedzenia. Muszę skonfiskować twoje słodycze. E, no dobra, skoro musisz. To wszystko? Możemy teraz wejść? Co to jest? To dla naszej przyjaciółki. Czeka na nas na stacji. Dziś są jej urodziny. Jest w środku tylko konfetti. Okej, wchodźcie. Stać. Widziałem to. Oddawaj słodycze. Nie poddam się tak łatwo. Chcesz batona? Łap! A! Złodziejki! Czas na nasze słodycze. O nie, plan dziewczyn nie wypalił. Ach, grawitacjo, nie masz litości. Nawet najsilniejsi mieszkańcy wszechświata nie wytrzymują ani minuty bez swoich ulubionych słodyczy. Hmm, chyba wszystko w porządku. Wchodź. Nikt nie wejdzie na stację bez kontroli. Kto to jest? To mój droid.
Masz jakieś jedzenie? Nie, tylko moje maleństwo. Dobrze zjadł w domu. Okej, wchodź. Haha, udało nam się, Artu! To wszystko jest moje. Mmm, pycha. Chcesz cukierka? Nie, słodyczom wstęp wzbroniony. Co? Żałuję, że chciałam cię poczęstować. Dzień dobry, co to jest? Słodycze. Chcesz trochę? Ile razy mam wam wszystkim powtarzać, że nie wolno tu wnosić własnego jedzenia? Następny. Nic nie mam. Sam sprawdzę. Przekonałeś się? Tak, możesz wejść. A, jaka szkoda, że ten lifehack działa tylko dla gwiezdnych żołnierzy. I jak? Zadziałało? Oczywiście, że tak. Nalej mi trochę. Mmm, uwielbiam ziemiańską kolę. Brawo! Podobał ci się nasz kosmiczny filmik? Więc daj naszym kosmitom lajka, subskrybuj i nie zapomnij kliknąć dzwonka. Do zobaczenia!